Na razie nie ma zbytnio większego pressingu. No teraz zawodnik numer czternaście doszedł wyżej.
Uważaj, Bartkowiak!
I zagranie do tyłu. Ach, wydawało się przez chwilkę, że może popełnić błąd. Teraz bardzo ładnie podanie podcinką, wypuszczenie zawodnika poznańskich Orłów. Czy będzie uderzenie? Jest, ale zablokowane. Teraz nabicie. I rozpocznie zespół Optimexu. Dużo miejsca w środku pola. Ominięcie, czy jest, czy puści w lewą stronę? Jest! Jest przewinienie. Ciągnięty za koszulkę zawodnik z numerem osiem. I to właśnie poznańskie Orły rozpoczną od rzutu wolnego.
Kujawski, trzymaj, kurwa!
Gdzie ona jest? Widzę to nie.
Kurwa, boję się piłki do chuja.
Nie wiem.
Zobacz. Są tam?
Widziałeś, panie, w piłeczkę? Tą pomarańczową? O, dobra. Dobra, widzę. Okej, dzięki.
I jesteśmy na połowie poznańskich Orłów. Z atakiem rusza zespół Sparty Poznań. Znany nam zespół, także możemy więcej o nim powiedzieć, ale teraz jest szansa przedarcia się poznańskich Orłów, ale nie tym razem. I jest ta szansa, jest dwóch na jednego, bardzo ciekawa sytuacja, a ja jeszcze zablokowany strzał. I to nie mogło. Ach, teraz zderzenie obu napastników poznańskich Orłów. Razem próbowali dojść do okazji. I pierwszy strzał, pierwszy strzał zawodnika z numerem dwa nie był groźny, nie stworzył większych problemów bramkarzowi. A teraz piękne minięcie zawodnika z numerem osiem. I piłka prawdopodobnie wyszła. Przekroczyła linię. I rozpocznie zespół Sparty Poznań. Mają sobie coś do udowodnienia. Nie udało się w poprzedniej edycji. Byli blisko, ale jednak pewne różnice nie pozwoliły awansować do Krakowa. Ale są z nami również dzisiaj i będą walczyć. A można o nich to powiedzieć, że są waleczni. Poznańskie Orły. Ale teraz strata piłki. I bezpiecznie, bezpiecznie zawodnik z numerem osiem.
Lepiej, pany!
Teraz wygrana w walce.
Kurwa!
Jest skrzydło, jest szansa do grania do lewej strony i oj, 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 oj.
Tutaj!
Piłka podskoczyła przed samym uderzeniem i niecelny strzał. Bardzo dużo minęło piłkę.
Kujawski, nie dostawiaj go!
Gdzie ona poszła?
Adamek, bądź z tyłu cały czas. Kurwa, cały czas zostawiają jednego. Ja pierdolę, no taki kurwa miała tych trój.
I od bramki rozpocznie bramkarz poznańskich Orłów.
Nie ma takiego czegoś, jak myślał, że strzeli, to kurwa musi czekać na piłę.
Daleki wyrzut. Jednak zawodnicy nie doszli do tej piłki. I swoje akcje będzie konstruować zespół Sparty Poznań. Uderzenie z dalekiej odległości, ale zbyt wolne.